Witajcie w dzisiejszym odcinku przedstawię Wam sześć ciekawostek o bombie atomowej. Numer jeden. Koszt pierwszej bomby atomowej stworzonej w ramach projektu Manhattan wyniósł dwa miliardy dolarów. To tyle, co dwieście milionów kebabów po dychę bądź czterysta tysięcy maluchów po pięć kafli. Numer dwa. Ponad dziewięćdziesiąt pięć procent całej broni atomowej znajduje się oczywiście w Stanach Zjednoczonych i Rosji. Numer trzy. Gdyby rzucić car bombę, czyli tą największą, o której wiemy, na Warszawę, to efekt odczuto by nawet w Radomiu. Jedna bomba byłaby w stanie zniszczyć całe województwo świętokrzyskie z fragmentami sąsiednich województw. Numer cztery. Do zbudowania bomby atomowej wystarczy około pięć kilogramów plutonu. W światowych zapasach znajduje się w tej chwili około pięćset tysięcy kilo tego metalu, z którego można stworzyć w takim wypadku sto tysięcy kilogramów, sto tysięcy bomb atomowych. Numer pięć. W tej chwili na świecie znajduje się dwadzieścia sześć tysięcy uzbrojonych głowic. Tyle wystarczy, aby kilkukrotnie zniszczyć większość życia na Ziemi. Numer sześć. Ciepło generowane przez wybuch bomby atomowej może dojść do około stu tyś-, stu milionów stopni Celsjusza. Taka temperatura jest wyższa niż ta znajdująca się na powierzchni Słońca, około pięć tysięcy stopni Celsjusza. W tym gorącym, i w tym gorącym klimacie zakończę ten odcinek. Cześć!